Siema, tutaj Stunt Hub. W tym odcinku pokażę wam nowego członka ekipy.
Or stay in your lane. Never hide, just make hate this fame, hate this guy. Take these shoes, that's a day. Or your flow through my veins. Love remains I make that.
Witam. Wyglądam tak. Mam 12 lat, mam na imię Oktawian. I jeżdżę najlepiej chyba z całej ekipy.
Nie, drugi. Drugi jesteś najlepszy.
Drugi z najlepszych.
I usuwamy członka ekipy z filmu Nowy członek ekipy #2. A teraz pokażę wam, jak nowy członek skacze. A teraz nowy członek poleci te dwie hopy. A teraz na rozluźnienie jeszcze gapa. Tu jest taka dziura, w której ja się położę i będą dwie perspektywy. Jedna z boku, druga z dziury. A teraz będzie perspektywa z dziury.
O tyle!
Już leci. Ciekawe jak... Chciałem powiedzieć ciekawe, jak to będzie wyglądać, ale już skończył. Więc już koniec tego odcinka. Zapraszam do następnych.